Szanowni Państwo, bezpieczeństwo energetyczne jest ogromnym problemem, nie tylko dla Polski, ale i dla Europy. Ceny za energię elektryczną porażają swoją wysokością, a co gorsza, produkcja energii w Polsce jest bardzo niekorzystna, wręcz szkodliwa dla naszego środowiska. Dlaczego państwo nie promuje wśród obywateli produkcji własnej energii elektrycznej, a każe odsprzedawać prąd i odkupywać go drożej? Poproszę o odpowiedź panią Mirosławę Dekiert.
Więc jeśli chodzi o energetykę, to bardzo się cieszę z tego tematu tutaj zadanego, jako że jestem wiceprzewodniczącą Zespołu Parlamentarnego do Spraw Energetyki i przez ostatnie cztery lata, a wcześniej dwa lata jeszcze w Senacie, tymi zagadnieniami zajmowaliśmy się na co dzień na każdym posiedzeniu Sejmu. Wiemy, że mamy pakiet trzy razy dwadzieścia i tutaj to środowisko, o którym Pani zapewne miała na myśli, stawiając to pytanie. Chcę powiedzieć tak, no polska energetyka, jak wiemy, i nie jestem tu odkrywcza, na węglu stoi. Z jednej strony państwo promuje i są badania daleko posunięte, jeśli chodzi o czyste technologie węglowe. Już nie tylko na etapie laboratoryjnym te technologie się sprawdza, ale już na etapie, po, może jeszcze nie na dużym przemysłowym, ale już dochodzimy do konkretnych rozwiązań. Natomiast jest problem z bazą, do której odnosi się Unia Europejska, dając nam, licząc nam, że tak powiem, te, ten moment, tą bazę, od której będzie się liczyło nasze, nasze oszczędzanie C O dwa. I to nie jest prawda, że nie jest prawdą, że nie promujemy właśnie tutaj produkcji nowej energii. Na te wszystkie odnawialne źródła energii wykładamy niezłe pieniądze, bo około pięciu miliardów złotych, bo to, to są wszystkie te certyfikaty w różnych barwach i kolorach. Także trochę mało mam czasu, bo o energetyce mogłabym jeszcze dużo, ale może skorzystam później z prawa jeszcze do dogrywki.
No tak. <laughs> Niestety czas, czas się skończył. Pan Artur Górczyński.
E, powiem tak, sprawy energetyczne to na pewno są sprawy, o których powinni dyskutować fachowcy. E, co uważa w tym temacie Ruch Palikota? Na pewno uważamy, że sektor energetyczny powinien zostać w rękach Skarbu Państwa. Nie powinniśmy go prywatyzować. Mało tego, powinniśmy dotować do tworzenia nowych te- technologii energetycznych. E, Kwestia gazu łupkowego. Coś, co jest na czasie. E, Tutaj rząd P O P S L chce, chce tutaj, mówi o nowych, o nowych technologiach, natomiast dziewięćdziesiąt procent licencji na wydobycie gazu łupkowego sprzedajemy firmom zachodnim. Jak chcemy, jak chcemy potem z tego mieć jakiś konkretny, jakiś konkretny zysk? Nie możemy mieć tego zysku, wiadomo, oni tego nam nie robią za darmo.
Jest jeszcze jedna kwestia. Żaden podpis, żaden jeden, jedyny podpis, czy to podpis, będzie podpis Palikota, czy podpis pana premiera Tuska, czy pana yy, Kaczyńskiego, nie załatwi kwestii energetycznej. Potrzebny jest długoletni program ponad podziałami. Ponad podziałami. Tam możemy zawierać różne y, pomysły, czy to będzie energia jądrowa, nie możemy się tej energii bać, czy też ewentualnie na y, szczeblu lokalnym mogą być to biogazownie. Wszystkie, y, wszystkie dyskusje, które zmierzają tylko i wyłącznie do zwalczania się, y, ktoś ma taki pomysł, ktoś ma taki, do niczego nas nie doprowadzą. Do niczego nas nie doprowadzą. Musimy zrobić jeden wielki program stworzony przez fachowców, program ponad podziałami.
Dziękuję. Pan Stanisław Czech, proszę.
Wstępując, wstępując do Unii Europejskiej, mieliśmy na myśli to, że będzie solidarność europejska, szczególnie jeśli chodzi o przemysł energetyczny. Niestety tego nie ma. To, co się dzisiaj dzieje w Unii Europejskiej dotyczące energetyki, jest szkodliwe dla naszego kraju. Przykład choćby pakietu klimatyczno-energetycznego, gdzie, gdzie no, będziemy ponosić ogromne koszty jako gospodarka dotyczące C O, C O dwa, no co jest dla naszego, nasz, dla naszego przemysłu, dla naszej energetyki opartej na węglu praktycznie nie do udźwignięcia.
Chodzi o tą bazę C O dwa, to coś.
Bez ostrej negocjacji ze strony naszego rządu w tej sprawie no, sytuacja gospodarcza w tej branży będzie bardzo ciężka. Druga kwestia to jest oczywiście też kwestia na styku Polska-Unia Europejska, to jest dywersyfikacja dostaw gazu. Tego niestety też nie mamy, mamy tylko jeden kierunek dos-, dostawy i z tym trzeba też ostro tutaj w Unii powalczyć. To nie może być, co niejednokrotnie mówimy, Unia dwóch prędkości, że są kraje, które są uprzywilejowane w Unii, a nasz kraj w tym przypadku jest traktowany zdecydowanie, zdecydowanie gorzej. I tych przykładów nie mamy czasu o tym mówić, ale choćby, choćby sprawa dostaw, dostaw gazu. I teraz jeszcze jeśli chodzi o źródła odnawialne, dwadzieścia procent mamy mieć energii ze źródeł odnawialnych w tej sprawie, różne pomysły, fermy wiatrowe, inne rzeczy, ale to nie rozwiązuje, rozwiązuje problemu. Nasza gospodarka jest oparta na węglu i musimy zrobić wszystko, żeby szczególnie tutaj na Śląsku górnictwo obronić i żeby górnictwo i energetyka nie posi-, nie ponosiła takich opłat, o których się mówi w pakiecie klimatyczno-energetycznym.
Dziękuję. I czas dla pana Andrzeja Marszałka.
Oj, trzy razy już węgiel był przywoływany. Śląsk węglem stoi. A muszę Państwa poinformować, jak zapewne już wiecie, że kolejny rok, gdzie import przekroczył eksport. Tak to jest z tym naszym węglem, więc tutaj bezpieczeństwo...
A cena musi być rynkowa.
Tak, no i, i tu mamy to bezpieczeństwo, o którym kolega mówił.
Tak, się nie sprzeda, musi być.
Sprzedajmy jeszcze gaz łupkowy w całości i znowu się skoncentrujemy na tym, którędy pójdzie nitka z Rosji do Niemiec.
Ale nie ma.
Zgadza się.
Bo y, slogany sloganami, ale trzeba tutaj jasno i precyzyjnie powiedzieć, co ma spowodować. Czyli przede wszystkim, jak kolega tutaj poseł mówił, odnawialne źródła. Przede wszystkim ludziom trzeba pomóc, żeby zakładali to solara, solarami to nazywają, bo to jest podstawowe źródło energii dla gospodarstwa domowego. Są obszary i tereny w rolnictwie, gdzie są albo nieużytki, albo nadwyżka. Na, w tych terenach trzeba sadzić yy, dla tych użytków rośliny energetyczne i z tych roślin energetycznych oczywiście bez zagrożenia już dla gazu łupkowego i dla węgla, bo to się musi równoważyć. I jeżeli ten bilans nam będzie wychodził, że w terenach, przecież w górskich terenach te bioenergetyczne rośliny nie wymagają takich wielkich, wielkiego zachodu jak produkcja rolna czy produkcja spożywcza, prawda? I tutaj bym widział szansę dla nas. I takim przykładem akumulatora energetycznego jest Góra Żar. Zbudowano elektrownię, pompuje się wodę z prądu z nadwyżek, zamiast zapalać światła na ulicach, a wtedy, kiedy jest potrzebny, oddaje się go ludziom.
Dziękuję serdecznie. Poproszę o komentarz.
Ja y, chciałabym podkreślić, że każde państwo ma swój miks energetyczny i to, że my na węglu stoimy, to jedno, ale jest w planie budowa również elektrowni atomowej i odnawialnych źródeł energii. Niedawno w Bielsku-Białej odbyły się, odbyła się konferencja międzynarodowa miast inteligentnych, Smart Cities. Dlaczego? Dlatego, że my jako miasto przodujemy w tych właśnie odnawialnych źródłach energii, pompach, zastosowaniu pomp, tych wszystkich, o, o czym mówimy w tych dwudziestu procentach odnawialnych źródłach energii. Czy to jest mało? To jest początek. To jest początek, ale y, początki są dobre. Natomiast to może być tylko uzupełnieniem, wypełnieniem jakby tej, tych potrzeb energetycznych, bo przede wszystkim węgiel, atom i łupkowy. Ja tutaj muszę dodać, bo kolega powiedział, że sprzedaliśmy technologię na stwierdzenie, bo te amerykańskie
Koncesje.
Przepraszam, nie, nie technologię, licencję.
koncesje, koncesje, licencje, a, ko, a czy Polska miała licencję na, tylko Amerykanie mają na sprawdzenie, czy ten gaz łupkowy rzeczywiście jest i tylko na to daliśmy zgodę, także to jest czysta demagogia.
Chcielibyśmy zobaczyć, czy to faktycznie technologia.
Dziękuję pani poseł. Proszę, pania, pan Artur Górczyński.
E, ja chciałem powiedzieć tak, ja może e, chciałbym zadać pytanie, bo jeżeli chodzi o limity C O dwa, e, zaczęło się tak naprawdę już od PiSu, tak, kwestie limitów, potem pociągnęła to Platforma z P S L. Mam tylko jedno, jedyne pytanie. E, czy Polska podczas tych negocjacji podniosła kwestię, że jesteśmy jednym z najbardziej zalesionych e, regionów Unii Europejskiej? Czyli ta emisja C O dwa jakby przez pobór, yy, przez pobór jest pochłaniana, dokładnie, jest pochłaniana z powrotem częściowo.
Przez zielony las.
Czy to było jakby jedną z kart przetargowych, bo uważam, że mogłoby to wpłynąć na, na te negocjacje.
Tak, tak i Trybunał, w tej chwili sprawa jest w Trybunale. PiSu się ma pan rację, to, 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 to PiS podpisał ten pakiet, ale nie miał też wyboru, bo wchodząc do Unii musieliśmy podjąć te zobowiązania, które tak jak z euro, prawda, że nie mamy wyboru, tylko jest
Wymaganie, sprostać wymaganiu.
Szanowni Państwo, jeszcze wrócimy do tego tematu.
wymaganie, nie ma o czym mówić.
Ja poproszę o komentarz pana Stanisława Szweda.
W jednym zdaniu tego, o czym Państwo mówili, kwestia czterech lat i rozmów obecnego rządu z Unią Europejską. W tej sprawie nic nie zrobiono i jesteśmy praktycznie w sytuacji w tej chwili podbramkowej. Tak jak powiedziałem, jeżeli tego pakietu energetycznego nie zmienimy, to naszej gospodarce grozi zapaść. I jedno zdanie do, tych, do tego pytania. Oczywiście trzeba systemowo rozwiązać sprawę mieszkańców, choćby w kwestii ich własnej produkcji energii. To nie może być tak, że ktoś sobie chce na własną produkcję, czy to przez elektrownię wiatrową, czy elektrownię wodną wyprodukować prąd, musi go odsprzedać energetyce, a energetyka mu raz tyle naliczy cenę i odsprzedaje mu.
Ale promujemy też pasywne źródła energii, czyli
Tu musi, tu musi, tu musi być, musi być rozwiązanie, żeby to się opłacało obywatelowi, ta inwestycja, i to jest dość proste rozwiązanie, tylko trzeba to, trzeba to zrobić. Pani poseł jest w zespole, szansa dla niej.
Dziękuję. Pan Andrzej Marszałek.
Prawo, prawo i jeszcze raz prawo. Pani, panie pośle, przecież to tylko tam w Sejmie można zmienić. Pan poseł mówił, że ja nie mogę sobie założyć elektrowni, bo nie mogę. Muszę sprzedać po dziewięćdziesiąt czy dwa złote, odkupić po siedem. To jakaś paranoja, to jest jakaś paranoja, nie wiem, ale pamiętam elektrownie wodne w Węgierskiej Górce, które zasilały później prywatne podmioty. No i jak w komunie się dało, to ja nie rozumiem, czemu teraz nie można tego prawa zmienić i umożliwić, umożliwić nawet małym przedsiębiorcom, mówimy to o małych przedsiębiorcach, umożliwić im korzystanie z własnej, z własnej energii. Trzeba również pamiętać o e, wysypiskach śmieci, czyli o spalarniach, które dostarczają energii cieplnej. Jeżeli chodzi o smart grid, pani poseł, to to jest zintegrowany system. To jest to, o czym mówiłem, żeby nawiązać z systemami City, tak, tak.
ja mówiłam o smart cities, a nie.
Ale tu najważniejsze jest wykorzystanie w rzeczywistym czasie energii. I ten system pozwala na to, żeby dokładnie wiedzieć, gdzie i od kogo, gdzie albo od kogo wziąć.
Dziękuję. Niestety czas, czas już minął. Dziękuję bardzo serdecznie.